Siemka, z tej strony Invexpo Pedzio. I jak obiecałem wam, moi drodzy widzowie, że pokażę na tysiąc wyświetleń moją twarz, taki to zrobię, widzicie mnie. Nie wiedziałem, że ten dzień nastąpi. No ale dobra, więc mnie widzicie, wystarczy wam to. Ja sobie jeszcze tu jak wyglądam. Bo tu bardziej sexy. No ale dobra, tu też dobrze wyglądam. Zrobimy sobie focie szybką. Normalnie. Więc pozdrawiam wszystkich. Wszystkich, wszystkich, wszystkich. Tylko szybko tą fotkę wstawimy na fejsa. No dobra, już nie. Narka, siema, pa.